Mniej więcej raz do roku pojawia się na tym kanale materiał pokroju, czy zobaczymy w końcu polską ikonę w Fifie, ale teraz z całą świadomością mogę powiedzieć, że to naprawdę nadchodzi i zobaczymy w następnej edycji gry ikonę Polaka. Natomiast zanim o samej ikonie, to zachęcam Was na starcie do zostawienia łapki w górę, wbijmy ze 2000, zobaczymy, czy się uda. Dodatkowo zostawiajcie suby, bo 70 tysięcy już nigdy nie było tak bliskie jak teraz. Dodatkowo zadawajcie pytania na kolejne odcinki właśnie z serii Prawda czy Fałsz, a ja już nie przedłużając zapraszam Was na dzisiejszy odcinek i przypominam, że póki co odcinki są wrzucane codziennie o 14:00. A dzisiejszy odcinek jak zawsze zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy to prawda, że kiedykolwiek w historii FIFA był jakiś napastnik, który był w gangu Gullita? I tutaj oczywiście zaliczamy również wszystkie karty specjalne i o dziwo, co jest dla mnie wielkim szokiem, nigdy w życiu nie byłoby karty, która byłaby na napadzie i byłaby w gangu Gullita. Tutaj takimi kartami jeszcze, które myślę, że warto wspomnieć, jest chociażby z FIFA 20 karta Halloween Roberto Firmino, ale na pozycji środkowego napastnika, no to chciałem właśnie zaliczyć tylko i wyłącznie napastników, czyli pozycję ST, a tutaj na karcie SCF, czyli ona się nie liczy, no ale jest najbliżej tego i właśnie Firmino w FIFA 20 miał kartę Halloween, gdzie właśnie miał 80 pace, 80 defensywy, gdyby jej nie miał, to by się w tym gangu nie znalazł. Natomiast w FIFA 21 jest tylko i wyłącznie jeden środkowy napastnik, oprócz Ruuda Gullita, to od razu mówię, który jest w gangu Gullita. Czy ktoś z Was wie, o kogo chodzi? No bardzo mnie to ciekawi, podpowiem Wam, że ja tą kartę miałem i swego czasu grałem, jest to Tots Pedro Gonçalvesa, tak jest, moi drodzy. Dopiero sobie ogarnąłem ostatnio, że przecież Pedro Gonçalves też jest w gangu Gullita. Ja nawet nie wiedziałem, że on ma 80 defensywy, ale on rzeczywiście na swojej tej pierwszej karcie był środkowym pomocnikiem, no to właśnie przez to również tą defensywę ma całkiem sporą i Pedro Gonçalves jest jedynym środkowym napastnikiem, no napastnikiem nie, ale jest jedynym środkowym napastnikiem, który w tym roku znajduje się w gangu Gullita i nie jest to sam Holender. Czy to prawda, że Kylian Mbappé to najszybsza złota karta w historii całej gry? Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, to jest to rzeczywiście prawda. Kylian Mbappé to najszybsza złota, rzadka karta w historii całej gry, ale tutaj też warto zauważyć to, że on dzieli ten rekord, chociażby z Alphonso Daviesem z FIFA 21, który również ma 96 pace'a, albo chociażby, nie wiem, Pierre-Emerick Aubameyang z FIFA 18, gdzie również przez wiele lat właśnie to on był najszybszym zawodnikiem i miał 96 pace'a również. Natomiast jest jeden zawodnik, moi drodzy widzowie, który miał 97 pace'a, ale tutaj jako ciekawostka do tego pytania się nie liczy, ponieważ nie jest to specjalna karta, ale jest to srebrna karta i to właśnie ten piłkarz na srebrnej karcie miał 97 pace'a. Czy ktokolwiek z Was wie, o kogo chodzi? Jeżeli ktoś wie w tej chwili, to jest mega kozakiem, mianowicie jest to Mathis Boli. <laughs> Boli. Pewnie źle wypowiedziałem i zaraz będzie hejt, no ale Mianowicie w FIFA 14 to właśnie ten piłkarz z Wybrzeża Kości Słoniowej na prawej pomocy miał 97 pace'a. Jeżeli chodzi o nierzadkie karty, to właśnie on jest najszybszym zawodnikiem w całej historii gry. No ale jeżeli chodzi o złotą kartę, to takim piłkarzem jest Mbappe, Davis czy chociażby Aubameyang, ale pewnie jeszcze kilku by się znalazło, ale Boli jest jedyny. Czy kiedykolwiek w historii FIFA była jakaś drużyna, w której trzech bramkarzy otrzymało specjalne karty w jednej edycji? I tutaj dla przykładu na razie pokażę Wam chociażby Manchester City z FIFA 19, gdzie Ederson sam bronił praktycznie cały, cały czas i miał tylko specjalne karty, a chociażby tutaj jest Claudio Bravo i chcę zaznaczyć, że taka karta rzadka Ligi Mistrzów nie liczy się, bo to muszą być karty eventowe specjalne. I o dziwo istnieje tylko i wyłącznie jedna taka drużyna w historii całej gry i podpowiem Wam, że miało to miejsce w FIFA 19. Jak myślicie, jaka to drużyna? Oczywiście jest to drużyna Dumy Katalonii, FC Barcelona. Wówczas w FIFA 19 Ter Stegen otrzymał Totsa, Cillessen otrzymał kartę Man of the Match, a Neto otrzymał kartę fioletową. <laughs> Jak ta karta się nazywa? To jest Futties Winner, tutaj mi podpowiada Futhead. No już wiecie, w FIFA 19 było tyle tych kart specjalnych, że człowiek nie pamięta, ale nie zmienia to faktu, że w FC Barcelonie wówczas było trzech specjalnych bramkarzy i jest to jedyny taki przypadek w historii całej gry. Czy to prawda, że Lew Jaszyn w swojej najlepszej wersji Optimus posiada swoją słynną czapeczkę? Jak dobrze wiecie, jakiś czas temu Lew Jaszyn wyszedł do zrobienia w SBC właśnie jako ikona w swojej najlepszej wersji i wówczas dużo ludzi go nie robiło z tego względu, że właśnie Lew Jaszyn tej swojej tutaj, jak widzicie, słynnej czapeczki w samej grze nie miał, więc ludzie postanowili, a to nie będą go robić, no bo wiadomo, że go robi się tylko dlatego. Obecnie jego cena jest mocno zboostowana przez to, że karty są mega drogie, no ale jak już karty spadną z ceny, to Lew Jaszyn będzie dość nisko cenioną kartą, więc myślę, że będzie można go zrobić. Tym bardziej, że te wymagania nie są jakieś kosmiczne, no ale jak mówię, teraz są po prostu drogie. A z tego względu, czy on ma teraz tą swoją czapeczkę? Tak, moi drodzy, ta czapeczka została dodana w najnowszej aktualizacji, Lew Jaszyn już ją posiada, więc jeżeli ktoś chciałby zrobić właśnie tego bramkarza z Rosji, to zachęcam, bo już tą czapeczkę będziecie mogli w grze zobaczyć. Czy to prawda, że ktoś na świecie w FIFA 21 w drafcie miał 95 oceny chociaż na chwilę? Jeżeli ktoś nie oglądał ostatniego odcinka, to powinien to nadrobić, ale wrzucam, bo to jest naprawdę historyczna chwila. Jeden z moich widzów, który jest właśnie na mojej grupie Drafciarze Mexa, wrzucił ten oto screen, gdzie jest ocena 95. Jest to pierwszy taki przypadek w historii FIFA 21, także jest możliwe mieć ocenę 95 w drafcie, chociaż na chwilę, chociaż ja szczerze wam powiem, nie myślałem, że To się dało aż do wczoraj i co najlepsze, jeżeli ktoś właśnie nie widział wczorajszego odcinka, to tutaj w pewnym momencie było 100 zgrania i 95 oceny. Także kosmos, ostatecznie przypomnę, że ten draft skończył się 193, a ostatnia karta zadecydowała o tym, bo aż do ostatniej karty był to draft 194. No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy to prawda, że w FIFA 22 wreszcie ujrzymy polską ikonę? Tak, moi drodzy widzowie, już chyba z całą pewnością możemy to potwierdzić, chociaż oficjalnego potwierdzenia ze strony twórców gry, czyli EA Sports, jeszcze nie ma, to teraz już ludzie, którzy gdzieś tam czytają w kodzie gry, znaleźli, że między innymi w FIFA 22 pojawi się taki zapis jak Concordia Knurów i co? <laughs> Concordia Knurów, co ona mogłaby robić w najnowszej edycji gry? A oto właśnie jest jeden z powodów, dlaczego ona miałaby tam się znaleźć, mianowicie Jerzy Dudek, tutaj zaprezentowany, kiedyś grał właśnie w tym klubie i przez to bardzo dużo ludzi mówi o tym, że właśnie jego ikonę w grze zobaczymy. Wręcz jest to już pewne, no bo no nie oszukujmy się, Concordia Knurów, no nikt by tego nie dodawał bez celu, a jak wiadomo w profilu ikony zawsze jest napisane, gdzie dany piłkarz grał, no i na 99,9% Jerzy Dudek w FIFA 22 się pojawi. Oczywiście trzeba czekać jeszcze na oficjalne potwierdzenie, ale moim zdaniem już nie ma nawet na co czekać, tak szczerze. Jerzy Dudek w FIFA 22 będzie pierwszą polską ikoną. Mimo wszystko bardzo się cieszę z tego, ale ubolewam, bo nie oszukujmy się, Jerzy Dudek nie będzie aż tak rozchwytywaną ikoną. Wiecie, te karty bramkarzy, co mają wpuścić, to i tak wpuszczą, więc myślę, że Dudek furory nie zrobi, ale będzie to tańsza karta legendy, czy też ikony, którą będzie można kupić, więc myślę, że może go kupię do swojego składu. O wiele bardziej wolałbym Zbigniewa Bońka, ale tak szczerze najbardziej to chciałem Kazimierza Deynę, a z prostego powodu, bo on byłby na ofensywnym zawodniku i miałby prawdopodobnie 5 na 5 albo 5 na 4, prawdopodobnie by miał 5 gwiazdek sztuczek, także myślę, że Kazimierz Deyna mógłby być takim game changerem w grze i byłoby o wiele lepiej, gdyby on się właśnie znalazł. No ale nie ma już co narzekać, Jerzy Dudek prawdopodobnie tą pierwszą polską ikoną będzie, więc trzeba się cieszyć, że chociaż on i w końcu przy wyborze ikony będziemy mogli trafić polską flagę.